Cześć byczki, witam Was, moi drodzy, na kanale Kate Witch Tarot na czytaniu na miesiąc czerwiec dla Waszego znaku zodiaku. Czytanie jest ogólne, wiecie o tym, że nie, nie wszystkie te ogólne czytania mogą i będą z Wami rezonowały, więc bierzcie z tego czytania to, co jest dla Was najbardziej sensowne. Jeśli z Wami nie rezonuje, to wtedy um, sprawdzajcie ascendent, ewentualnie ja tutaj jeszcze rozłożę dla Was dodatkowe karty i to, co się po prostu w nich pokaże, może to będzie też dla Was bardziej sensowne, czy też dla kogoś z Was. Macie piękny przekaz, ogólnie bardzo krótki, dlatego um, no myślę, że może właściwie pasować dla każdego z Was. Karta wyjściowa, ta główna energia. Mam kartę wieży, ale zanim do niej przejdę, wypadła mi karta pięciu monet, więc tutaj być może ta zmiana, która tutaj jest bardzo konkretna, nagła, zdecydowana, tutaj nie ma już złudzeń w tej karcie wieży. Wiecie o tym, że to jest karta, która jakby musi coś przełamać, jakieś szablony, jakieś, jakąś rutynę, jakąś codzienność. Ponieważ to jest wasza ogólna energia, wydaje mi się, że to jest wasza inicjatywa. Ewentualnie możecie z, z tym pracować, na to się zgodzić. No, jest zmiana w każdym razie podjęta. Tak jak powiedziałam, w trakcie tasowania wypadła mi karta pięciu monet. Wiecie, że to jest karta takiej osoby troszeczkę zagubionej, która nie za bardzo wie, czy dobrze robi, czy dobrze podjęła decyzję. Moment przejściowy takiego domniemywania, jaki efekt, czy była dobra decyzja, jaki efekt będzie końcowy, czy w dobrą stronę idę i poszukiwanie tak naprawdę tego swojego miejsca, nie wiem, w jakimś, no jakby to nazwać, otoczeniu, nie wiem, w, w tej tematyce, w której nie czujecie się do końca pewni, może tak, ok? Więc tutaj jest poszukiwanie swojego miejsca na ziemi w danym temacie, nie wiem, macie różne sytuacje, z których chcecie wybrać najlepszą, więc tutaj jest tak jakby troszeczkę idę w kierunku tego światełka w tunelu, ale tak naprawdę po drodze jeszcze mnie trochę czeka tej ciemności, zanim tam dojdę, więc jest, jest tutaj to pokazane. Tak jak powiedziałam, karta wyjściowa to jest karta wieży, zmiana, konkrety, coś, co już nie będzie takim, jakie było do tej pory. Bardzo silna energia, macie kartę barana tutaj pokazaną, więc nie musi to mieć znaczenia, ale może. I wtedy ten znak będzie jakby albo szedł z wami ramię w ramię, albo będzie tutaj pod, powodował tą zmianę i albo coś się um, od tego rozpocznie, od tej osoby spod tego znaku. W przeszkodach macie dwie buławy. Na szczęście ta karta jest odwrócona, więc dlatego tutaj ta energia tak świetnie się ze sobą zgrała, dlatego że tu jest dużo zdecydowania. Tutaj nie ma e, gdybania, tu nie ma korzystania z jakiejś opcji. Tutaj wy jesteście po prostu, ja idę, ja tego chcę, ja to robię. Nie rozpatruję, czy tam będzie plan B, ja po prostu się trzymam tej jednej konkretnej drogi. Jest zostawienie czegoś za sobą, to jest dom, to jest rodzina, to jest jakaś przestrzeń, to jest jakaś praca, coś, co jest fundamentem, w którym się kiedyś znajdowaliście lub coś, co zapewniało wam pewną strefę komfortu, taką, kiedy wiedzieliście, że jesteście bezpieczni. Tutaj jest jakby zostawienie czegoś, jakaś zmiana, która będzie dokonana, coś odchodzi. Na szczęście teraz tak, w głowie mamy dziesiątkę monet, więc tutaj ta piątka jakby mówi o tym, że okej, to jest zmiana, która może właśnie mówić o jakichś sprawach finansowych, zaryzykowanie, szukanie tego celu, ale też robienie czegoś być może na własną rękę. Dziesiątka monet mówi o tym, że jest bardzo dobra energia i cię na to stać. Ty, ty to potrafisz, ty masz to w głowie. Są tam jakieś sprawy, które są związane też z domem, rodziną, z jakimiś tematami, które tej rodzinie mają zabezpieczyć jakiś spokój też materialny, czy też taki po prostu życiowy. E, ogólnie jakieś osoby, spotkania rodzinne, narada rodziny, e, coś, co jest powiązane cały czas z jakąś siłą e, korzeni rodzinnych. I to macie w głowie, to macie w myślach, więc tutaj to się pokazuje. Teraz jeśli chodzi o podstawę tego czytania, mamy kartę um, odrodzenia, więc tutaj coś odpuszczamy, zostawiamy, idziemy dalej, nowy początek, wielkie szczęście, dużo doświadczenia, um, po prostu zostawić coś, odpuścić, um, wyleczyć się. No to jest dobra karta, która mówi o tym, że przed tobą jest nowa przyszłość, nowy początek, na który ty wyrażasz zgodę, ale równocześnie jakby zostawienie jakiejś przeszłości za sobą, karta, która obiera nową drogę, więc no tutaj cały czas macie wszystko to samo pokazane. Naprawdę się bardzo ze sobą te karty e, zgrywają. Ja nie wiem, czy ktoś z was, e, powiedzmy, nie szuka nowego domu, nowej pracy i zostawia jakąś stałość, ale albo będziecie do tego zmuszeni, albo to jest na waszą, wasze własne życzenie, czyli z takim zdecydowaniem, tak jak powiedziałam. Ale tutaj macie cały czas to wszystko pokazane, że wy dobrze robicie. Jakby dobra decyzja zostanie podjęta. Teraz najbliższa przyszłość to jest koło fortuny. Wiecie, że koło fortuny mówi o tym, że jest jakaś nieprzewidywalność losu, coś, co się prawdopodobnie dobrze zakończy, dobrze wydarzy, bo koło fortuny ma nam przy, przyciągnąć jakąś obfitość, jakieś szczęście, jakieś po prostu jakieś przeznaczenie, które jest nam w jakiś sposób zapisane, więc tutaj mamy jakiś brak kontroli, wydarzenia, które będą e, przyspieszone, ok? Tutaj może się coś przyspieszyć, e, przysunąć do Was w związku z tą e, zmianą, więc jakby nakręcenie jakiejś energii i, i poddanie się temu, więc to, co możecie zrobić, nie kontroluj niczego, nie planuj za dużo, tu wszystko się ma wydarzyć i to się zacznie dziać, więc bardzo dobra energia. Jeśli byście mieli kogoś spod znaku strzelca i e, wiecie, że ta osoba Wam dobrze życzy, no to ta osoba jakby wprawia tutaj to jeszcze większe tempo i jakby będzie waszym, waszą inspiracją, waszym jakimś takim dobrym duszkiem, który, który jakby Was będzie tutaj nakręcał jeszcze tym pozytywem, więc dobra energia. Tutaj w podstawie macie lwa. Tak jak zawsze powtarzam, te znaki nie muszą być aż takie istotne, jeśli tak nie jest, to, to Wy o tym będziecie wiedzieli. Teraz lęki, obawy mamy pazia monet, więc tutaj jest ta energia pokazana nowego początku, ok? Tu są jakieś dobre wiadomości, tutaj jest jakiś plan przed Wami, tutaj są dzieci, więc może być to też jakaś zmiana dla dziecka, zmiana domu, wiadomo, szkoły, tu się nam szkoła pokazuje, jakaś lekcja, którą wy, wyciągamy, lub po prostu przekwalifikowanie się, jeśli chodzi o tą pracę, ale tu jest wszystko z nowym początkiem, z jakimś nowym kierunkiem, więc idziemy po, po coś, co w podświadomości mamy, że to musi wyjść, to musi wypalić, ale no, lęki, obawy są zawsze z tym nowym początkiem związane, czego by to nie dotyczyło. Um. Teraz jeśli chodzi o kartę, jak Was postrzega Wasze otoczenie tutaj w tym miesiącu czerwcu, bardzo pozytywnie. Tutaj jest kobieta, która się wysoko ceni. Ktoś, kto jest atrakcyjny wewnętrznie i zewnętrznie, kobieta, która ma bardzo wysoką, rozbudowaną intuicję, kobieta, która jest wrażliwa, a równocześnie też bardzo empatyczna, czyli pomaga, czyli wspiera, czyli no, tu jest jakaś dobra energia. Kobieta kocha, kobieta kieruje się często sercem i jakby to jej też pomaga w podejmowaniu decyzji. Was będzie otoczenie pokazywało jako kogoś, kto mm, może mm, no być taka energia troszeczkę właśnie kogoś, kto um, no ja cały czas tu widzę taką kobietę, która jest kimś bardzo przyjaznym przede wszystkim, czyli przyjaźń, serce, no i cenienie siebie, swojej osoby. Tak bardzo kreatywna energia tutaj jest tej, w tej kobiecie, ale może być po prostu pod kątem, wiecie, no królowa kielichów jest królową kielichów, ale dla panów tutaj się pokazuje taka pomoc Karta, która mówi um, cały czas o tej wrażliwości, ale ta wrażliwość jest um, przetworzona w jakąś taką twórczą energię. Nie wiem, jak to, wiecie, tak naj, najkonkretniej wam wytłumaczyć, ale to nie jest ktoś, kto tutaj jakby się poddaje. To nie jest energia kobiety, która nie wierzy w to, co robi. A tutaj jest bardziej pokazana ta energia was jako kogoś, kto ma już swoją pozycję wypracowaną w otoczeniu, jest dobrze odbierana przez ludzi jako ktoś, kto jest komunikatywny, ktoś, kto się potrafi przejść na kompromisy, dogadywać. Tu zgodność jest ogólnie w tej karcie. Ciepło, które bije zawsze od tej karty, więc bardzo pozytywnie Was ogólnie otoczenie odbiera pod każdym względem, nie tylko takim prywatnym, ale jeśli chodzi o tematy związane z pracą, jak najbardziej też. Ktoś, kto potrafi zrozumieć, to jest główny aspekt tej karty. Ty jako jedyna osoba potrafisz zrozumieć właściwie i w, jakby wczuć się w sytuację innych osób, czyli tak bardzo, bardzo no, pozytywnie odbierana. Optymizm, pozytywne postrzeganie otoczenia. Raczej zawsze jeśli um, wchodzicie w nowe otoczenie, to raczej z taką postawą um, bycia kimś, kto nie nastawia się negaty- negatywnie na kogokolwiek ze swojego otoczenia, tylko raczej właśnie w tak pozytywny sposób, więc ten optymizm tutaj zawsze jest przy tej karcie. Teraz dwie karty rezultatu. Pierwsza to, co ma Wam pomóc, moi drodzy, i mamy rycerza kielichów, więc tutaj jest ktoś, kto jest też dobrym mężczyzną. Tutaj może być Wasz partner, przyjaciel, może to być nawet brat, bo tutaj są te same energie pokazane. Ktoś równie wrażliwy, ktoś, kto świetnie się z Wami dogada. Więc jeśli macie w swoim otoczeniu taką osobę, no to z, zwracajcie uwagę, że to jest ktoś, kto... I tutaj macie wszystkie te znaki wodne w tych, w tych dwóch kartach, czyli rak, ryby i skorpion Wam się bardzo pokazuje i na te znaki musicie liczyć tutaj w tym. Kierowanie się, wiecie co, tak, to co ma Wam pomóc, dużo mówić, ok? Dużo mówić, być szczerą osobą. Tutaj ten czar, który posiada rycerz kielichów, on jest taki, który naprawdę potrafi się sprzedać. Tu można wszystko naprawdę sprzedać, jeśli tylko chcecie i um, to, to wy to potraficie i, i dacie radę. Czyli nawiązanie jakiejś współpracy, tu jest wielka miłość pokazana też pomiędzy dwoma osobami, która w jakiś sposób łączy, jeśli nie przyjaźnią na takim bardzo wysokim poziomie, to właśnie taka czysta, czysta miłość. I teraz e, osiągnięcie tutaj w tym miesiącu to jest spokój. Osoba, która e, ma coś do przepracowania, ma coś do... E, tu jest przerwa w ogóle pokazana w, ogólnie w jakiejś strefie waszego życia w tym miesiącu. Odpoczynek, nabieranie sił, przemyślenia, osoba, która daje sobie troszeczkę czasu. Tu jest troszeczkę takie od, odizolować się od świata zewnętrznego, ale po to, żeby nabrać mocy, energii mentalnej, przepracować coś, przemyśleć, odciągnąć jakieś decyzje w czasie, ale nadrabiać jakieś rzeczy, na które do tej pory nie mieliście czasu, więc cztery miecze, taki spokój, osiągnięcie spokoju, spokój wewnętrzny, praca nad tym. I teraz karta dodatkowa, słuchajcie, mamy kartę odejścia, czyli taki powolny proces zmiany swojego życia. Tutaj Wam się też podróż pokazuje. Chyba póki co nie taka zagraniczna, bo mam odwróconą kartę świata pod spodem. Pozbycie się bólu. Piękne, piękne energie Wam towarzyszą. Pozbycie się jakiegoś cierpienia, jakiegoś bólu, jakiegoś, nie wiem, jakiejś karmy, która, która Wam ciążyła. Jakieś takie, wiecie, co chwila ktoś Wam coś tam z, dobijał Was czymś, więc tutaj jest zamknięcie jakichś spraw. E, może nie przy największym szczęściu, bo niestety mamy tą kartę e, świata odwróconą, więc tutaj może nie jest takie największe szczęście, poczucie takiego, wiecie, e, ale wy nad tym pracujecie dopiero, bo niestety przy tej zmianie to jeszcze jakby długa droga i o tym właśnie ta karta mówi. Ostrożnie do przodu z doświadczeniem, ale nie zabierać tego, co chcecie ze sobą zostawić ze sobą tam, gdzie idziecie, ok? W tym kierunku, więc tutaj jest jakaś duża zmiana i bardzo, bardzo ma to e, duże zdecydowanie tego, co robicie. Nie jesteście sami też w tym wszystkim, także to jest bardzo tutaj e, e, pozytywnie pokazane. Teraz wyjmę dla Was jeszcze parę kart, e, tak jak powiedziałam, do tej energii, która być może byłaby jeszcze pomocna tutaj na ten miesiąc dla kogoś. I proszę o przesłanie, to co mają byczki usłyszeć jeszcze dodatkowo tutaj na ten miesiąc.
Koniec dla Was jakiejś energii bycia zubo, zubożałym, w jakimkolwiek stopniu byście to poczuli. Koniec tego. Bardzo dobra energia osób z otoczenia, czy to jest rodzina, czy to są przyjaciele, czy to są osoby, z którymi pracujecie. Ktoś, kto Was wspiera lub Wy wspieracie te osoby, ale bardzo się blisko ich czujecie. Sprawa, która nie... O, poczekajcie, muszę pomyśleć. Tu jest koniec, który się nie zakańcza. Czy jeszcze się z kimś nie żegnacie tutaj? Nie żegnacie się z kimś z waszego otoczenia. Czyli jeśli nawet coś opuszczacie, jakieś, jakieś otoczenie, to nie ze wszystkimi urywacie kontakt, więc tutaj będzie, będzie sprawa cały czas współpracy lub, nie wiem, jakieś połączenie. Bardzo dobra energia kobiety, która jest wam bardzo sprzyjająca, lub wy jesteście tą kobietą. Życzliwość, troska, dobre słowo, ktoś was jest waszym przewodnikiem, ale w postaci kobiety to może być matka, partnerka. Teraz sprawy urzędowe jakieś, które też będzie trzeba pozakańczać, a nie będą jeszcze. Wspierajcie się tą kobietą, bo ona tutaj wam ma coś uświadomić. Być może ona wam sugeruje, żeby czegoś nie, nie kończyć. Tutaj są niepodpisane jakieś sprawy, być może mają nie być podpisane. A przy tym wszystkim jest mężczyzna, który no, może być kimś, kto lubi rządzić. Teraz e, ruszamy w drogę, więc tutaj już mamy podróż, mamy tą zmianę, która się tutaj wam pokazała w tej karcie też wieży. Ruszamy przed siebie i liczymy na jakieś szczęście. Nie będzie tutaj złych, złego kierunku, złego myślenia. Dobrze robicie, że ruszacie przed siebie, także mamy energię. Nie będzie negatywnych informacji dla was, nie będzie was nic tutaj martwiło w związku z tymi waszymi decyzjami i tam, gdzie idziecie. Uważajcie na zdrowie, nie wolno wam tutaj się przemęczać lub będziecie musieli się kimś opiekować, więc to też będzie tutaj pokazane, ale nie będziecie się czuli też w jakiś sposób zobowiązani do tego i, um, i to nie będzie waszym uwiązaniem w jakikolwiek sposób. Tyle mam dla was. Ściskam was bardzo mocno, czekam na komentarze. Oczywiście wiem, że to nie musi być na już na teraz, ale jeśli tutaj poczujecie tą energię, dajcie mi znać. Z góry wielkie dzięki. Pozdrawiam, trzymajcie się.